Ja już się ogarnęłam i właśnie zaraz wyjeżdżamy. Um, muszę jeszcze tutaj dopakować kilka rzeczy yy, i ruszamy w trasę, ale nie jedziemy jeszcze tak szybko do domku, więc yy, z tego się cieszę. Yy, coś tam jeszcze porobimy. No i właśnie teraz sobie siedzę z tym widoczkiem na Gdańsk. Nie no, powiem wam, że wyjazd ogólnie bardzo, bardzo udany. My już wyjechaliśmy i co, podobało Ci się?
Tak, było warto.
<laughs> No to super. No i teraz jedziemy sobie nad morze się przejść. Przyszliśmy sobie nad morze i ogólnie to jest całkiem w miarę. Myślałam, że będzie zimniej. To tak jest fajnie, bo tak mocno wiatr nie wieje i w ogóle, więc, więc spoko. Nie wiem, jak szalonym trzeba być, żeby wejść do wody tak. Masakra. Zimno?
Co?
Zimno?
Troszkę.
<laughs> Zróbcie! Przyjechaliśmy sobie dzisiaj drugi dzień, tym razem z, ze starymi <laughs> um, na jarmark bożonarodzeniowy. Dzisiaj nawet się Mikołaja dorobiliśmy.
Nawet co?
<laughs> Się Mikołaja dorobiliśmy.
No, zobacz jak dzwoni.
<laughs>
Drugi dzień.
Drugi dzień walenia grzańca, ale to nie mój, ja tylko tutaj podpijam, <laughs> bo poszli siku sobie. To ja tu korzystając z okazji tak sobie tak umoczę dzioba.
Umoczę dzioba.
Ale powiem wam, że ten jest lepszy niż ten, co wczoraj piliśmy. Nie próbowałeś.
No nie, ale jak słyszę, że lepszy, to pewnie lepszy.
No lepszy.
E, wino czarne, czerwone i dwa razy oscypek. Z żurawina.
Dziękuję.
Proszę.
My już jesteśmy w domku. E, wróciliśmy ogólnie wczoraj późno. Byliśmy jeszcze wczoraj na jarmarku, ponieważ moja siostra ze swoim mężem i z moim chrześniaczkiem e, przyjechali też do Gdańska, więc chcieliśmy jeszcze z nimi iść tam. E, no ogólnie jeśli chodzi o ten cały jarmark bożonarodzeniowy, no to mam takie wrażenie, że jest to bardzo, bardzo przereklamowane, bo było <laughs> tam tyle ludzi, e, tyle ludzi, że nawet nic nie dało się tam, nie wiem, przejść, kilometrowe kolejki do, do praktycznie wszystkiego. Jeszcze w sobotę to było tyle ludzi, że szok. W niedzielę było troszkę, ociupinę mniej, już troszkę więcej tego miejsca i tak dalej. Ale mówię Wam, że nie wiem, z czym to jest taki, takie fajne. Naprawdę nie wiem. No nic nadzwyczajnego, same budki z jedzeniem i z jakimiś pierdołami i kupa, kupa ludzi, po prostu chodzicie tam gęsiego, ściśnięci wszyscy razem, więc no jazda taka, że szok. No i teraz zagramy sobie kalendarze adwentowe, bo nie odpakowywałam już wczoraj. Um, dobrze. Wczoraj był ósmy, czyli właśnie wczoraj była ta piąta nasza rocznica związku. Nie wiem jak, nie wiem jak my to zrobiliśmy. No i pod ósemką w kalendarzu ze, z kosmetykami kryje się taka jakaś czerwona szminka, pomadka. Boję się jej trochę. Mm. Ej, no przepiękna. Ale naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Taka soczysta czerwona i jeszcze w macie. Bardzo, bardzo fajna, bardzo, bardzo. Dobrze. Teraz sobie polecimy z kalendarzem spa. I pod ósemeczką kryje się. I tutaj znajdują się takie cekinki. Chyba można je wykorzystać fajnie w makijażu. Tylko ja widzę, że one są niektóre takie, że nie mają koloru na sobie. Więc no takie sobie to. Kolejny mamy z kąpielowymi produktami. I w tym kąpielowym znajduje się tabletka do kąpieli dłoni i stóp. Ale taki ma bardzo, bardzo intensywny zapach. No i mamy herbatkę z ósemeczki. To jest herbata biała, figowa z gruszką. No może być ciekawe. No i teraz skarpetuncie pod ósemką, gdzie jest osiem. Tu jest.
Pod ósemeczką mamy tą skarpetkę i bardzo się z niej cieszę, bo mi się bardzo ona podoba, więc chciałabym już chodzić w nich. Pod ósemką z czekoladkami kryje się pierniczek. Mamy ósemeczkę z rzeczami dla kota. I tutaj pod ósemką jest znowu ta galaretka. Ciekawe, czy ją zje. Go akurat teraz ze mną nie ma, ale zaraz mu damy i zobaczymy. No i ostatni ze świeczuchami. I pod ósemeczką mamy, ojeju, bardzo fajny zapaszek z taką malutką świeczuszką. No i tyle. Mam już mojego malucha. Tak, kawę tutaj. Dobrze. Ale nie drapiemy krzesełka, nie drapiemy. Proszę. Niucha, ciekawe czy zje. O, pyszne chyba. Smakuje mu. No i super. Idę jeszcze zrobię herbatkę. Zrobimy testa tej herbatki. E, ile chcę zmontować ten film, bo się kurde dzień spóźniłam. No ale już wczoraj na, naprawdę byłam taka wycieńczona, <laughs> że, że wiecie, że, że jednak e, wolałam już to dzisiaj dograć, dzisiaj zmontować i tak dalej, więc lecimy z herbatką. Stefanek znowu zostawił to jedzonko, więc raczej mu nie smakuje. E, no i my zrobimy sobie test tej herbatki. Jest spoko. Jest naprawdę spoko. Może być. Dziękuję Wam za oglądanie. I słuchajcie, widzimy się w kolejnym vlogu jeszcze dzisiaj, bo dziś mam <laughs> nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Eee, no i że ja właśnie go zdążę zmontować. W każdym razie dzięki, ogromne dzięki za oglądanie. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, polajkowania i skomentowania filmu. Buziaczki!